Witam Was. Piękny dzionek. Jestem na mojej działce. Podłączamy wodę do domu. Ja dzisiaj tak wyglądam. No i pogoda przednia. <clears throat> Pokażę Wam, co tutaj zdziałałem. A więc tak o. Tak to wygląda. Ten w tym niebieskim arocie to jest przewód elektryczny, który idzie do fotowoltaiki. Czerwony ten przewodzik to jest od internetu będzie. I tam potem na bramę jeszcze wyjście zasilanie, na oświetlenie. Też przewody od razu tym samym otworem, który właśnie jest zrobiony w fundamencie. No i tam na dole to jest woda 32, przyłącze. Idzie, już jest częściowo zasypany, arot jest teraz na wierzchu. I tak to wygląda. Rowek sobie tutaj, tu se ładnie idzie. I on idzie w kierunku do studni, w której jest taka studnia zrobiona plastikowa. I on tu już jest przysypany. Generalnie na to chwilę. Kamerka tu się... No i tu sobie to biegnie dalej. Trochę tu gratony, ciężko chodzić. O, tak se to tu biegnie. I tam jest studnia. O. Tam jest studnia, która jest podłączona właśnie woda, tam jest licznik. I stamtąd się podłączamy do domu. Czyli tak wygląda to tak o. No ja tu mam 30 metrów akurat od tej studni do domu. I jest to tu już właśnie przysypane. I teraz czekam jeszcze na przewód preizolacyjny, którym właśnie będzie szło ogrzewanie do domu. Tu sobie zrobiłem trójnik. Jest kran, który będzie w garażu. Ten arot będzie też tu wychodził do fotowoltaiki, która tam stoi. Tu jest skrzynka przyłączeniowa. Także tu mamy już też poprzysypywane. Czekam teraz na ten przewód preizolacyjny, który pójdzie tutaj koło tego przewodu właśnie elektrycznego i będę zasypywał wszystko na gotowo już. No i tak to wygląda. Dzięki, miłego.